Nasza firma Manuscriptum otrzymała wyłączność, to jest e, na cały świat tak naprawdę, bo jest to jedyna tego typu wystawa, od muzeów watykańskich, z którymi blisko współpracujemy na to, aby stworzyć pierwszy w historii format multimedialnej, imersyjnej wystawy i przenieść tak naprawdę Kaplicę Sykstyńską w skali niemalże jeden do jednego. Dlaczego jeden do jednego? Bo wielkość po podłodze jest taka sama jak Kaplica Sykstyńska, przenieść poza Watykan. Z oczywistych względów, o ile inne dzieła sztuki typu obrazy, rzeźby można przenieść w inne miasta, w inne miejsca, nikt nigdy nie przeniesie Kaplicy Sykstyńskiej. Freski są trwale związane z murami Kaplicy Sykstyńskiej, dlatego też jedyną szansą na zobaczenie tej wystawy poza, poza Rzymem jest zobaczenie jej w takiej formie, jaką właśnie tutaj zaprezentujemy.
Muszę zwrócić się z ogromnymi podziękowaniami. Po pierwsze dla klasztoru i ojca Waldemara, który był incognito w naszej kaplicy w Warszawie i sam w pewnym, w pewnym momencie zaczęliśmy rozmawiać z ojcem na temat sprowadzenia kaplicy na, na Jasną Górę. Mieliśmy oczywiście sporo ofert z tym związanych, związanych z nową lokalizacją z różnych części Polski. Rok jubileuszowy był naturalną konsekwencją, znaczy przychylność klasztoru, a co za tym idzie przychylność miasta. Tutaj spory uśmiech i podziękowanie również dla, dla prezydenta miasta Częstochowy, ponieważ to, to, to zestawienie i Jasnej Góry, i miasta Częstochowy i otwartość na tą szczególną wystawę, czy szczególne przedsięwzięcie, no sprawiła, że wybraliśmy Częstochowę.
W roku jubileuszowym papież Franciszek zaprasza wszystkich do Watykanu i mamy nadzieję, że wielu pielgrzymów do Watykanu przyjedzie. Natomiast na pewno nie wszyscy udadzą się do Rzymu, nie wszyscy będą mogli wejść do Kaplicy Sykstyńskiej i zobaczyć to wszystko, co daje bogactwo sztuki Kaplicy Sykstyńskiej. Natomiast tutaj jest możliwość namacalnego doświadczenia tego w bardzo, w bardzo takiej namacalnej bliskości, spokojnie siedząc sobie na fotelu i oglądając. Więc przeżycie jest niesamowite. Myśmy, oglądając tą wystawę w Warszawie, także podglądali tych, którzy, którzy oglądają tą wystawę i rzeczywiście nawet wśród młodych, młodych widzów wzbudziło to wielkie zainteresowanie. Moglibyśmy powiedzieć takie młodzieżowe wow.
Więc na pewno współczesna technika daje niesamowite możliwości i przy współpracy tutaj z Watykanem, o czym była mowa, no udało się stworzyć naprawdę wyjątkowe dzieło. No, myślę, że dla młodych pielgrzymów, turystów będzie, będzie bardzo atrakcyjne.
Czas na zwiedzanie Kaplicy Sykstyńskiej, przypomnę, w, w oryginale w Watykanie to jest około piętnastu minut. Jak dobrze wszystko pójdzie, idziemy w tłumie ludzi, niesieni przez tych ludzi w ciszy. Nie możemy robić zdjęć, nie możemy za bardzo rozmawiać. piętnaście minut, przejście przez kaplicę i tyle. W naszej wystawie możemy przyjrzeć się detalom, możemy spędzić godzinę w przestrzeni wystawy, czy ponad godzinę. Jeśli ktoś chce zostać kolejną godzinę, oczywiście zapraszamy. Natomiast dla nas istotą było przybliżenie ludziom Kaplicy Sykstyńskiej takiej, jakiej dotychczas nikt nie widział. W szczegółach, w kontemplacji, z opisami dostarczamy wiedzy. Można będzie obejrzeć film, który traktuje o, o powstaniu Kaplicy Sykstyńskiej. Autorski film, gdzie narratorem jest Antonio Paolucci, wieloletni dyrektor Muzeów Watykańskich.
Jest to najbardziej zaawansowana wystawa imersyjna na świecie, to znaczy imersyjna. Poziom skomplikowania wystawy jest niezwykle wysoki. Aby zobrazować Kaplicę Sykstyńską, rzutujemy ją za pomocą trzydziestu dziewięciu ultranowoczesnych rzutników, projektorów które, laserowych, które tak naprawdę wiernie odzwierciedlają samą kaplicę. Nasi dotychczasowi odbiorcy bardzo często podkreślają jeden fakt, że w przeciwieństwie do prawdziwej Kaplicy Sykstyńskiej, tej autentycznej z Watykanu, bardzo dużo dowiedzieli się u nas, jeśli chodzi o sferę wiedzy o Kaplicy Sykstyńskiej, o samym Michale Aniele, ale dodatkowo my obniżyliśmy sufit i przybliżyliśmy tak naprawdę najsłynniejszą część Kaplicy Sykstyńskiej, czyli sklepienie, bliżej odbiorcy. Dzięki temu można znakomicie zobaczyć detale.